Wielce szanowni Państwo, uczestnicy tej wyjątkowej mszy świętej, ale przede wszystkim szanowna rodzino świętej pamięci Kornela Morawieckiego. Towarzyszymy dzisiaj świętej pamięci Kornelowi Morawieckiemu, marszałkowi, seniorowi i posłowi Sejmu ósmej kadencji w jego ostatniej drodze. Takie pożegnania są bardzo trudne, szczególnie dla rodziny i najbliższych, ale także dla tych, którzy z nim współpracowali na co dzień, zwłaszcza kiedy uświadomimy sobie, jak wiele mogliśmy jeszcze wspólnie zrobić dla Polski. Było to już przytaczane kilkukrotnie wyjątkowe wystąpienie pana marszałka seniora podczas inauguracyjnego posiedzenia Sejmu ósmej kadencji. Padło tam wiele ważnych słów, wiele ważnych przemyśleń, które wynikały z bogactwa dorobku, przemyśleń i tego, co w życiu przeszedł Kornel Morawiecki. A była to niewątpliwie trudna droga, ale droga człowieka, który wyjątkowo umiłował ojczyznę i dla którego takie wartości jak Bóg, honor i ojczyzna były naprawdę bardzo, bardzo ważne. Tylko wtedy, kiedy ma się takie silne podstawy, kiedy ma się je w sobie, a on je miał, można budować swoje życie tak, żeby na jego końcu móc powiedzieć, że coś dobrego po sobie pozostawiam. Wielokrotnie, panie marszałku, z trybuny sejmowej podkreślałeś, że Sejm jest miejscem sporu politycznego, czasami bardzo trudnego, ale jednak sporu politycznego. I mówiłeś, że z tego sporu politycznego zawsze powinno coś dobrego wynikać dla Polski i dla naszych obywateli. Szukałeś porozumienia tam, gdzie dało się go odnaleźć. Przypominałeś nam wszystkim o tej naszej wielkiej odpowiedzialności, odpowiedzialności nas, parlamentarzystów, za losy naszej ojczyzny, ale także naszych obywateli, bez względu na to, czy są naszymi zwolennikami, czy nie. Wszyscy jesteśmy mieszkańcami jednej ojczyzny, Polski, naszej matki, o którą tak długo, cierpliwie, z determinacją i odwagą walczyłeś.
Podkreślałeś, że wspólnie, razem znaczymy znacznie więcej niż każdy z osobna, że to jest nasza siła. Mówiłeś, że Polska jest potrzebna nie tylko nam do życia, ale Polska ze swoją wspaniałą przeszłością, ze swoją tradycją i korzeniami chrześcijańskimi i europejskimi jest potrzebna także Europie i światu, bo ma tej Europie i światu coś wielkiego do zaproponowania. Będzie nam brakowało, panie marszałku, pańskich rad, dobrego słowa, ale chciałabym, żeby pan wiedział, że choć urodził się pan w czasach okrutnej wojny, to dziś jako marszałek Sejmu Rzeczpospolitej, w imieniu Sejmu Rzeczpospolitej żegnam pana w wolnej, suwerennej i demokratycznej Polsce, o którą walczył pan całe życie i której pan dożył. Cześć twojej pamięci.
O zabranie głosu proszę prezesa.